Ja czasem w nocy przebudzę się i myślę, jak to będę robił, od czego zacznę. A jak tak będę robił, czy mi wyjdzie i pracuję nad tym, główkuję <laughs> na spaniu, no nie na spaniu, ale podczas nocy. I później się biorę do roboty, no to już jakieś takie już przygotowanie mam w głowie, że wiem, że o, trzeba tak zacząć. I później mi to akurat no, najczęściej wychodzi, że dam sobie radę z tym. Jak widać, jestem już wiekowym troszkę, <laughs> 38 rocznik, prawda, jestem, no to już mam 78 rok. Moja rodzina to była dosyć liczna, bo sześcioro nas było rodzeństwa plus rodzice, no i także no po prostu jak to się, jakby to powiedzieć, no bidnie żyli, skromnie. No i chciałem też, jak już troszkę podrosłem, żeby coś pomóc rodzicom. No ale że byłem za młody jeszcze, to mnie do żadnej firmy nie przyjęli. No to dowiedziałem się w sąsiedniej wiosce, że robią te koszyki. To poszedłem do tego pana w tej sąsiedniej wiosce i poprosiłem, żeby mnie przyjął na przyuczenie. A potem, żeby się całkiem lepiej nauczył tego robić, no to sam już się zaangażowałem. No i tak się stało. Tak, trzeba 6 takich patyków grubszych, tak, z tego tutaj wyciąć. No i wiążę tak samo wikliną, no i wyplatam pomalutku. Od najmniejszego tego do największego, później do końca. Nabijamy z jednej strony tego i z drugiej. I tak naokoło. Z tym, że tutaj będę chciał w jednym miejscu jedno tylko dać, żeby było nie do pary.
To w takich właśnie słomiankach ścierkę dawali do tego ciasto i to się tak zwanie rusza, żeby się wyruszało. No i później dopiero jak było odpowiednio wyrośnięte, to do pieca chlebowego i piekło się. No to, a to tutaj też z brzozy jest wyplatane brzozą, gałązkami brzozy, to co miotły się robi. To taka na donicę na przykład, albo można to folią wyłożyć i do tego torf czy na ziemię, no i kwiaty będą rosły na takiej troszeczkę stopce takiej. I na święconkę na przykład, na wiosnę, jak to są Wielkanoc, prawda? Ten tutaj, o, co widać, też na jakieś suche kwiaty czy coś takiego. To jest normalne z wikliny. I z tego z brzozy i z wikliny. Lubię to robić. Potrafię, jak mam, zresztą tylko, można powiedzieć, zawsze mam robotę. I 12 i 15 godzin czasu siedzę przy tym na dobę. Tak, tylko tyle się oderwać, co muszę na obiad i wyspać się. <laughs> A tak to już i do roboty.